Dzięki temu prostemu działku możecie w Minecrafcie strzelać T N T na przynajmniej sto dwadzieścia bloków. Tak więc nawet tak odległy cel jak ten zamek powinien być bez problemu w naszym zasięgu. Jak widzicie, trafiliśmy i to nawet więcej niż raz. Aby zbudować działko snajperskie, potrzebujemy dwóch rzędów po pięć bloków obsydianu. Następnie w podłodze również będzie obsydian, tyle że przesunięty jeden blok do tyłu. Blok z przodu zastąpimy upakowanym lodem. Nad tym lodem umieszczamy drabinkę oraz dozownik, a całość przykrywamy szkłem. Ważne, aby blok przy dozowniku pozostał otwarty i nie miał szkła nad sobą. Wokół ostatniego bloku stawiamy sześć dozowników i również zamykamy szkłem. Za każdym z dozowników stawiamy po dwa bloki obsydianu i kładziemy na nich redstone. Następnie nad tym redstone'em po bokach również stawiamy bloki obsydianu i kładziemy jeden redstone na centralnym dispenserze. Następnie od tego redstone'a ciągniemy dziewięć przekaźników, które doprowadzamy do pierwszego dispensera. Wewnątrz armatki wylewamy wodę i wszystkie dozowniki wypełniamy T N T. Teraz pozostało już tylko wcisnąć guzik i patrzeć na dzieło zagłady. Chyba trafiłem w słońce.